Przechodniu, powiedz Polsce, żeśmy polegli wierni w jej służbie. Powyższe słowa, wykute w kamieniu na cmentarzu, gdzie spoczywają polscy bohaterowie, najlepiej wykazują ponadczasowy przekaz płynący ze wzgórza Monte Cassino o tym, że w człowieku znajdują się wartości wyższe, za które gotowy oddać jest własne życie. Wartości takie jak Bóg, honor, ojczyzna, które wypisane zostały na sztandarach, które towarzyszyły na bojowym szlaku bohaterom dnia dzisiejszego, są dziś tak często wyśmiewane i spychane na margines życia publicznego. Dlatego niezmiernie cieszy fakt, że inicjatywa upamiętnienia po raz trzeci w skali całej gminy Sompolno mieszkańców, którzy brali udział w walce z nazistowskimi Niemcami w ramach drugiego Korpusu Polskiego, powstała z wytrwałości zwykłych ludzi, którzy dla upamiętnienia tych zapomnianych bohaterów poświęcali swój czas i siły, aby wyryta przez zdobywców wzgórza powyższa sentencja była żywa przez wieki. Bo cóż innego robią osoby, które upamiętniają bohaterów spod Monte Cassino, jeśli nie przypominają narodowi polskiemu poświęcenia w imię honoru Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. W każdej wojnie jest tylko kilka bitew, które każdy naród zna i pamięta, a wzgórza Monte Cassino były świadkami wykrwawienia się najlepszych wojsk na całym świecie i stały się własnością całego narodu polskiego. Nieważne, czy dany Polak urodził się w Warszawie, we Lwowie, w Katowicach, w Wilnie czy w Sompolnie. Wszystkich ich łączył duch polskości, który był ponad podziały polityczne, lokalną gwarę czy uprzedzenia. Warto w tym miejscu odpowiedzieć na pytanie zawarte w sentencji wyrytej na cmentarzu żołnierzy Wojska Polskiego na Monte Cassino. Generał Władysław Anders podczas jednych z obchodów zdobycia Monte Cassino odpowiedział na to następująco. Co to znaczy wierni jej służbie? To znaczy się, że walka, którą rozpoczęliśmy, zmuszeni do niej we wrześniu, dalej trwa. O wolność, niepodległość ojczyzny, o szczęście narodu polskiego. Szanowni Państwo, przykład bohaterów z drugiego Korpusu Polskiego uczy, Nas, że w moralnym słowniku Polaka nie występuje słowo kompromis. Nigdy żaden Polak nie będzie w stanie chylić czoła przed zamordowanymi, przed zamordowanymi rodakami przez jednego wroga, godząc się w imię obcych interesów gardzić śmiercią rodaka z ręki innego oprawcy, którego obce centra władzy hołubią. Polak chyli czoła przed prawdą historyczną, a kolana ugina tylko przed Panem Bogiem. Żywię wielką nadzieję, że lokalne upamiętnienie cichych bohaterów drugiego Korpusu Polskiego będzie kontynuowane przez następne lata na terenie gminy Sompolno, stanowiąc żywą lekcję historii dla najmłodszego pokolenia Polaków, którzy będą dziedzicami polskiej racji stanu, zapisanej krwią polskiego żołnierza na wzgórzach Monte Cassino, aby następne pokolenia rodaków mogły żyć w Polsce widzianej oczami poległych pod Monte Cassino Józefa Lewińskiego, Edwarda Grabowskiego i Jerzego Bromboszcza, w Polsce wolnej i czystej jak łza. Szczęść Boże. Dziękuję bardzo.